Proszę Państwa, tu jest y, akcja zwożenia poszkodowanego.
Live. Live.
Akcja tak zwana live. Popatrzmy, jaki teren. Teren Puszczy Niepołomice. Kłady grupy poszukiwawcze Myślenickiej i oczywiście niezawodny, yy, wszędzie wjeżdżający Mitsubishi z naszej straży O S P Górne Przedmieście z kierowcą yy, Mateuszem i przewodnikiem z Niepołomic. Brawo! Proszę Państwa, tu jest trasa. Zrobiliśmy fajne kilka foteczek. A teraz jedziemy przez środek.
Dawaj, na wprost, na wprost.
Proszę. Proszę, to nie jest tam babce sranie, tylko jazda. Teren ciężki, kolorowy. A oni się patrzą, a my jedziemy za nimi. Są w szoku. Zobaczymy, jak sobie dadzą radę. Ten film będzie dla potomnych bezcenny. Pokazał moc wszystkich jednostek. Ciekawi mnie to tylko to, że trasę wyznacza na wprost jak najszybciej, choć mógł jechać lepszymi drogami.
No nie musieli ciągnąć.
Ale jak trzeba, jesteśmy do dyspozycji.
Czekaj, musimy stanąć, bo nie przejdziemy takiej bazy.
O, zrób sobie odstęp.
Już widać bazę.
Wyłącz światło.
O.
Może skręcić.
Rów przed nami, ale takie rowy to nic. Wyjeżdżamy w miejscu koncentracji sił środków i samochodu poszkodowanego.
To jest kurwa młaka.
No, warunki są jakie są. Wszyscy dają radę. Widać kłady tak samo. I rzecz jasna, nasz kierowca, kochany Mateusz, przewodnik i kolejny Mateusz.
Trochę przodem, trochę bokiem.
Tu jest samochód poszkodowanego.
O, zgubili. <laughs>
No. Proszę Państwa, <laughs> proszę Państwa, z...
Pokaż jeszcze tył na pace.
odzienie zgubione, ale to są zawsze się zdarza. Ciężki teren, ciężkie działania. I piękny kompleks leśny Puszczy Niepołomice.
Z lewej mamy drona.
Dron.
Teraz mam światełka.
Sprawdzający akcję. Pewnie też nagrywa nas. Proszę Państwa, niesamowite. I moc naszego wozu. Jesteśmy w centrum uwagi. I cały sztab.
Będziemy bardziej niż oni.
Po lewej stronie sztab. Dowodzenie O S P Goszcza z Krajowego Systemu.
Możemy... A, będziemy też na kamerach.
Logistyka O S P Górne Przedmieście. Namiot medyczny, samochód logistyczny i grupy już, które spodążały. Mamy poszkodowanego, fotoreporter, Straż Leśna, Nadleśnictwo Niepołomice, organizator kursu i szkolenia, ćwiczeń. Dziękuję za miłą relację. Bezcenne.